Jeszcze kilka dni temu warszawiacy nie poznawali Wisły. Rzeka osiągnęła rekordowo niski poziom, wysychając miejscami. Sytuacja zmieniła się jednak w ciągu kilku dni i to ekstremalnie w drugą stronę. Istnieje zagrożenie, że rzeka wyleje. Ostrzeżenie przed gwałtownymi zjawiskami atmosferycznymi otrzymała także między innymi południowa Wielkopolska. Sytuacja, za którą odpowiada niż genueński, jest dynamiczna. Dzisiaj I M G W wycofała część alertów.
Sytuacja nieco zmieni się dopiero w nocy z czwartku na piątek oraz w piątek. Wówczas ten niż, który teraz daje nam opady bardziej w centralnej i wschodniej części naszego kraju, przemieści się na północ Polski oraz nad Bałtyk. Wtedy silniejsze opady właśnie wkroczą bardziej nad Pomorze, zachodnie Pomorze.
I być może także do Wielkopolski. Opady nie będą jednak tak gwałtowne, jak prognozowano. Z kolei teraz na południu kraju dojść może do podtopienia nawet lokalnych powodzi. Gwałtowne opady nie poprawią jednak złej sytuacji hydrologicznej.
Ta woda jest zużyta na bieżące potrzeby roślinności, tak? Ale nie ma uzupełniania wód gruntowych i podziemnych.
Bo deszcz spada w krótkim czasie i w dużej ilości. Woda spływa do rzeki, trafia do morza. Obecne zjawiska to zdaniem naukowców efekt zmian klimatu.
Przestajemy mieć charakterystyczne pory roku, a mamy w tej chwili albo taką huśtawkę, albo okres podwyższonej temperatury, a drugi okres chłodniejszy, i potem kilka dni bardzo ulewnych.
Do czego musimy się nie tylko przyzwyczajać, ale i przygotować.
Wspomniałem o, o na przykład w miastach o zbiornikach podziemnych, które są w stanie odebrać tą masę wody jak najszybciej, żeby nie było tragedii.
Choć obecnie mamy do czynienia z ochłodzeniem i ulewami, to według synoptyków niedługo wrócą upały.
Prognozy długoterminowe to one wskazują raczej, że i lipiec, i sierpień, a nawet jeszcze wrzesień będą powyżej tak zwanej normy termicznej, czyli raczej spodziewamy się, że będą to miesiące cieplejsze niż zwykle.
Do czego też musimy się już przyzwyczajać.